Hej, cześć, witajcie. Ja jestem Brono, a to jest trzeci odcinek mojego mini poradnika. I teraz w ramach wstępu nie dawajcie jeszcze łapki w dół. Wiem, że temat jest głupi i błahy, ale ten film wynika z tego, jak oglądając filmy na YouTubie, czytając komentarze i tak dalej, widzę po prostu, jak wiele osób mimo wszystko, mimo tego, jakie to jest proste, co zaraz zobaczycie, ciągle nie potrafi dodać odpowiedzi wideo. Pytają się w tych komentarzach, ludzie im odpowiadają w kółko i to jest też taka swego rodzaju odpowiedź. Mam nadzieję, że ci, którzy szukają odpowiedzi, to ją uzyskają. Więc tak, by dodać odpowiedź wideo, najpierw oczywiście musicie włączyć jakiś film. Ja tutaj, żeby nie polecać nikogo innego, że tak powiem, to włączam po prostu swój jakiś film. Tak jest najuczciwiej, że jeśli można tak powiedzieć. Dobra. Odpalił już się film, wszystko pięknie. Dobra. Teraz, aby dodać odpowiedź wideo, naciskacie na to pole, w którym wpisujecie komentarz. No, widać, wszystko chodzi i wtedy pojawia wam się opcja utwórz odpowiedź wideo. Naciskacie ją i wyświetla wam się taki oto panel, tak, gdzie możecie wybrać jakiś film i wysłać go jako zgłoszenie, że tak powiem, do odpowiedzi wideo. I tak, możecie też przesłać film wideo jako od razu odpowiedź wideo, więc ja sobie, nie wiem, wezmę na przykład to, naciskamy użyj wybranego filmu wideo, pomyślnie ukończona odpowiedź wideo. Twoja odpowiedź wideo zostanie umieszczona po jej zaakceptowaniu przez właściciela filmu wideo. Wracacie, jak chcecie oglądać dalej, to akurat nie jest ważne i tak. Tylko teraz nie zdziwcie się, jeśli ta odpowiedź wideo nie pojawi się od razu gdzieś tutaj na dole, ponieważ po prostu większość kanałów i większość ludzi, którzy coś tam tworzą na tym YouTubie i tak dalej, ma ustawioną opcję, że muszą zaakceptować odpowiedź wideo. Tak, to nie jest tak, że wyślecie coś tam i od razu to się tutaj pojawi, tylko zwykle właśnie ten, kto tworzy te filmy, musi to zaakceptować, ale zwykle akceptują, jak to jakoś się trzyma tematu ich filmu czy coś, albo jak to jest jakiś vlog z pytaniami i potem te pytania tam wstawiacie jako odpowiedź wideo, to tak, ale w każdym razie nie zdziwcie się, jeśli to się nie pojawi tutaj od razu. No, więc to chyba było tyle. Jak już mówiłem, temat bardzo prosty i głupi tak naprawdę, ale część osób sporo ciągle nie wie i mam nadzieję, że teraz się dowiedziało, więc trzymajcie się, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, jeśli dowiedzieliście się tego, czego szukaliście, i jak macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzach, ja jak będę wiedział, to udzielę odpowiedzi. Tak więc siema.